Siema, z tej strony Hubert, jak widzicie, FIFA Ultimate Team, debiut na kanale. Mam dla Was kilka paczek ze względu na to, że jest Team of the Season so far. Jak widzicie, w tej chwili pojawia Wam się 8 paczek. No i warto się skupić, co tutaj się wydarzyło, bo to jest pierwsza paczka z 8, które miałem okazję wczoraj otworzyć. I zobaczcie, pierwsza paczka. I nie na początku bałem się reagować, bo być może to było Champions League. Nie. To jest Fernandinho, ocena 91. Team of the Season so far. Myślę, że fajny początek. Jak widzicie, no karta, no wydaje mi się, że warta dużo. Zresztą to sprawdzałem od razu na bieżąco. Ceny prawdopodobnie już spadły znacznie w dół, ale obstawiam, że około 300 tysięcy, być może 200 w obecnej chwili ta karta jest warta. Jest to no, naprawdę dobry, dobry traf. Myślę, że na początek fajna, fajna karta. Dalej idąc, jak będzie można zauważyć, te karty nie będą aż tak dobre, ale wydaje mi się, że jak na pierwszą paczkę, no to jest naprawdę fajny traf. Przy okazji tego odcinka będę chciał Wam pokazać mój skład. No jak widzicie, tutaj jeszcze Aller, Pulisic. Nie są to najlepsze możliwe karty. Obstawiam, że no, teraz cena tej karty to będzie jakieś 200-300 tysięcy, może trochę, trochę więcej, ale gdzieś tam mam wrażenie, że naprawdę udało się fajną kartę trafić. Jak tylko widziałem, że paczka nie oferuje walkoutu, a zaledwie ekrany, no to ją skipowałem, tak jak będzie miało to miejsce tutaj. No i tak jak widzicie, tutaj jedyna karta to jest Kevin Trapp i Granit Xhaka. Lecimy dalej z następnymi paczkami. W tej paczce akurat ze względu na to, że mi troszeczkę mulił internet, bardzo były obciążone serwery, po prostu te rzeczy niektóre działy się wolniej. W tej paczce oczywiście nie trafiłem nic ciekawego, to w ogóle ją pominąłem. Jeden rzadki piłkarz. Wiem, że ludzie trafiają czasem dobre karty tutaj. U mnie, jak zobaczycie, jest to Argentyńczyk, ale niestety jest to Mateo Musacchio z AC Milan. Liczyłem na znacznie lepszą kartę, jak tylko patrzyłem Argentyna, myślę, kurczę, może coś dobrego. No niestety się nie udało. W następnej paczce liczyłem, że no już to były te jedne z lepszych paczek. No i jak widzicie, trafiamy w Hiszpanię. Gdzieś tam z tyłu głowy nadzieja, że będzie to coś dobrego.
No niestety nie. Walkouty hiszpańskich napastników z ligi La Ligi Santander, Morata, Diego Costa i Borja Iglesias z Betisu. To jest plaga niestety trochę tej gry. No ale obok El Shaarawy, fantastyczny kiedyś zawodnik, obecnie już nie jest tak dobrze jak kiedyś, chociaż overall dalej wysoki. Tutaj kolejna paczka, kolejny nic, no znaczy można powiedzieć nic, no Bergwijn, no dobry zawodnik, ale no w tym okresie promocji liczymy na znacznie lepsze karty. No i ostatnia paczka, 24 karty. No i tak mnie tknęło, zostawię. Zostawię i Belgia. Gdzieś tam z tyłu głowy, kurczę, może jakiś Eden Hazard. A jest to, jak widzicie, Vertonghen z Tottenhamu. A z nim w paczce się okazało, ku mojemu zdumieniu, nie całkiem nie najgorsza karta. Koke 85, nie jest to karta moim zdaniem grywalna, zresztą myślę, że nie tylko moim, ale zawsze overall przyda się wysoki. Przejrzałem sobie te moje karty, zobaczyłem, ile mam zawodników, jakich mam zawodników i postanowiłem, że kurczę, nie tylko te 8 paczek Wam pokażę, ale że dokończę wyzwania, to chyba tak powinien, SBC po prostu. Dokończyć SBC, dokończyłem i z tych SBC udało mi się dostać 3 paczki, które za moment Wam też pokażę. No i myślę, że warto to zobaczyć, bo jest tam ciekawy traf. Także proszę bardzo. Jak widzicie, jakby na nowo odpaliłem sobie 3 paczki. Na początku miałem takie, kurczę, no może być ciężko jakąś dobrą kartę. No i się w sumie jakoś bardzo nie pomyliłem. Niby były te wybuchy, ale no fanfary, no nie zaprosi tego zawodnika, nie zaproszę go jako... Może kiedyś Vincent Kompany byłby naprawdę fajnym trafem, jeszcze za czasów gry w Manchesterze City. Pamiętam, że to była karta, przeciw której się ciężko grało, jak się miało skład jeszcze wtedy BPL. No obecnie ta karta już jest no słabsza, no nie oszukujmy się. No Vincent Kompany obecnie grający trener i chyba menadżer zarazem Anderlechtu, Bruksela, więc no kawał był dobrego to zawodnika tutaj. Miralem Pjanic się udało go trafić. Niestety jako duplikat, no ale karta 86, zawsze teraz w tym okresie warto je trzymać. No i tutaj mega paczka za właśnie komplet tych wyzwań meczowych.
Jak tylko zobaczyłem niebieskie w głowie, tak, tak. Udało się. Udało się. Jest to Grimaldo z Benfiki. Kolejny Team of the Season so far. Zawodnik z tej drużyny. No myślę, że naprawdę dwa bardzo ciekawe trafy. Można by nawet rzec, że w sumie Grimaldo, Fernandinho, Vertonghen. No tego Kokę nie będę liczył. Ale kilka kart fajnych się pojawiło. No oczywiście też Miralem Pjanic, nie zapomnijmy o Bośniaku. No i tutaj jeszcze Mesut Ozil. Także ja w tym momencie zapraszam Was do zobaczenia mojego zespołu, który Wam dosłownie za momencik pokażę. Ocencie go sami, a ja zapraszam Was na dalszą część tego odcinka właśnie z moim składem. Widzicie właśnie, jak wchodzę do rozegrania meczu i w tym momencie chcę Wam pokazać mój skład, który prezentuje się właśnie w ten sposób. Jak widzicie, trochę kart niewymiennych. Na pewno warto tutaj zwrócić uwagę na Rodrigo, na Davida Villę. Modric też bardzo, bardzo ciekawa karta. On był z SBC, z tego co pamiętam dokładnie, karta niewymienna. No tutaj ławka rezerwowych może Was będzie interesowała. Jest to Frank Ribery. Kartę, którą trafiłem podobnie jak Riyada Mahreza i Kondogbie w ostatnich tych SBC, gdzie można było właśnie trafić Shapeshiftera, młodą gwiazdę lub coś jeszcze tam było do trafienia. A, Winter Refresh. Najdroższą kartą u mnie w zespole Sergio Ramos, 199 tysięcy. Nominacja do Toty. No, może nie jest to waszym zdaniem najlepszy skład, mi się akurat nimi gra, ale bardzo, bardzo fajnie. Mam też karty, których u nikogo innego na przykład jeszcze nie spotkałem, czyli Karl Toko Ekambi i ten Karim Benzema. Akurat jego nie spotkałem jeszcze z nikim, jak grałem. Jeśli ktoś ma, no to bardzo przepraszam. No i jak widzicie, moje nowe nabytki. Tutaj tych dwóch panów. Naprawdę epicko te karty wyglądają. Jestem naprawdę zachwycony. Tak czy inaczej, zapraszam Was do spotkania. Ciekawy skład mojego przeciwnika, w meczu dzieje się bardzo dużo, więc warto, żebyście obejrzeli całość tego materiału. Myślę, że naprawdę warto, bo dużo goli, dużo akcji.
Tutaj mój przeciwnik no, wykorzystuje mój błąd, tutaj chyba złe podanie Piqué, tak mi się wydaje. Dobrze wychodzi na szczęście Ter Stegen, bardzo daleki wykop, uruchamia na lewej stronie, no lewy środek w zasadzie, Rodrigo ten wylatuje sam na sam w zasadzie z bramkarzem, jeszcze zszedłem do środka i uderzyłem po długim słupku, bramkarz bez najmniejszych szans. Chwilę później przeciwnik, dobra akcja, no nie mogę tego powiedzieć. Ja troszeczkę się pogubiłem, troszeczkę tutaj niepotrzebne te wyjście środkowym obrońcą, dobry lob Neymara, no i jak widzicie, no 13 minuta, 1-1. Dosłownie chwilę później mój przeciwnik wychodzi z kolejną akcją. Dobre uderzenie, no niestety, no fajnie to uderzył, ja nie dałem rady zablokować. No i po chwili kolejna sytuacja jego. Julian Brandt tutaj no, wygrywa tą przebitkę, no bardzo dużo szczęścia, fantastyczny lob, no i jest 3-1 i ja już w tym momencie byłem mocno zdenerwowany. Ale kolejna sytuacja, jak widzicie, jego błąd, no udało mi się wykorzystać. Dziękuję przeciwnikowi, no nie wiem, raczej nie zrobił tego specjalnie, przypadek, ale udało się. Kolejna akcja, no tutaj już byłem pewien, że do przerwy się nic nie zmieni, ale udało się tą piłkę przejąć. Fajnie przejść i no i ten Rodrigo, no naprawdę kozacka karta, jeśli mam być szczery. Emocji po przerwie wcale nie brakowało, wręcz przeciwnie, dalej się to rozkręcało, no i niestety dostałem kolejną bramkę. Ten Tolisso naprawdę <laughs> grał mi na nerwach. Na szczęście mój atak wcale nie pozostał zbyt długo dłużny, wszedł Plea i to jest dlaczego ten gość jest w tym zespole. Jakby dużo goli, silny, masywny, przydatny, niesamowicie. No i znowu niestety moja linia obrony się rozjechała, w sensie ja się nią rozjechałem i mamy 5-4, no istny hokej. No przed 80 minutą taki wynik, no zwiastował, że będą emocje, ale nie spodziewałem się, że aż takie mogą być. Mój przeciwnik dalej atakował, mi się udało znowu dostarczyć fantastycznie piłkę. Ter Stegenem, naprawdę jego wybicia są chyba jednymi z najbardziej celnych, jakie miałem okazję widzieć. No i znowu Plea, i tutaj właśnie ta siła, o której wcześniej wspominałem. Fajnie wszedł, nie dał się przepchnąć i to wykorzystał. Już miałem 5-5. I mój przeciwnik, kolejna akcja, trochę poklepał, trochę tutaj ja nie zdążyłem. No i niestety, jak widzicie, robi się 6-5. Ja tutaj się źle przełączyłem. No i nerwowo, nerwowo. I wolę nie wiedzieć, co mój oponent przeżywał w tej, gdzie ten mecz już się powinien skończyć. Już jak widzicie, jakby jest 6-5 i on robi coś takiego w polu karnym w 96 minucie. No i karny, a jak znacie mnie, warto zobaczyć, jak się wykonuje karne w filmach też poniżej.
No, typowo, jakby okienko i myślę, że no, pozamiatane. No, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby jakikolwiek bramkarz obronił to okienko, więc no, mecz się kończy wynikiem 6-6. Naprawdę kanonada jakich mało. Jak się doda do tego karty, które trafiłem przed tym spotkaniem, no to myślę, że odcinek jak na debiut na kanale futa, debiut futa na kanale, to naprawdę wygląda ciekawie. Pochwalcie się swoimi trafami, łapka w górę mile widziana, jakiś subik. Trzymajcie się, tyle ode mnie, siema.